Wejherowska placówka rozpoczęła swoją działalność w 1951 roku, a jej początki wcale nie były łatwe. Przez wiele lat do dyspozycji uczniów był tylko jeden stary budynek. Dopiero w 1997 roku przyszła pora na dynamiczne zmiany. Marzena Misztal wraz z objęciem stanowiska dyrektora rozpoczęła modernizację szkoły.
Szkoła przede wszystkim była rozbudowywana, a więc począwszy od segmentu dydaktycznego, przed którym się znajdujemy, w 2001 roku oddaliśmy do użytku pełnowymiarową halę sportową, dalej kolejno pion żywieniowy, bibliotekę szkolną, również zaadoptowaliśmy pomieszczenia po poradni i mieszkaniu służbowym na potrzeby szkoły. Odzyskaliśmy dwie sale lekcyjne.
Ponadto szkoła przeszła termomodernizację, a już w wakacje rozpocznie się budowa boiska wielofunkcyjnego.
Jedna z ostatnich większych zadań, które zakończyliśmy w ubiegłym roku, to była termomodernizacja tej szkoły, a polegało to na tym, że zostały dokończone i wymiana całkowicie wszystkich okien, drzwi na nowe, nowoczesne, docieplenie dachu. Także to jest pierwsza placówka oświatowa w Wejherowie, która praktycznie została całkowicie zmodernizowana, wyposażona w nowe pomoce dydaktyczne. I pozostało jeszcze jedną rzecz, którą w tej chwili robimy, to budujemy boiska wielofunkcyjne przy tej szkole. To będzie pierwsza szkoła w naszych Wejherowie, którym my administrujemy, która będzie posiadała praktycznie wszystkie niezbędne urządzenia dydaktyczne, techniczne.
Wyremontowane sale zostały również wyposażone w nowoczesny sprzęt multimedialny, co z pewnością ma duży wpływ na liczne sukcesy młodzieży. W tym roku do zespołu szkół nr 1 uczęszcza 913 uczniów. O rozwój podopiecznych nieustannie dbają nauczyciele.
Jest to wysoko wykwalifikowana kadra pedagogiczna, nauczyciele, którzy niejednokrotnie poświęcają swój wolny czas dla uczniów, organizując dodatkowe zajęcia, organizują im wycieczki, łącznie z wycieczkami zagranicznymi.
Z tak dobrego funkcjonowania szkoły są dumni nie tylko nauczyciele i rodzice, ale też władze Wejherowa. Wiceprezydent Bogdan Tokłowicz nie szczędził słów uznania.
Oceniamy tą placówkę bardzo dobrze, bardzo dobrze jest kierowana od 14 lat przez panią dyrektor Misztal i myślę, że jeszcze na tym polu modernizacji, rozwoju tej szkoły, gdzie jest fantastycznie przygotowana kadra nauczycielska, także jako cały zespół należy pogratulować i podziękować wszystkim z okazji tego wspaniałego jubileuszu. Serdecznie dziękujemy. Zresztą wyrazem tego były przyznane nagrody i wyróżnienia przez pana prezydenta.
Warto wspomnieć, że podczas Dni Jakuba Wejhera Marzena Misztal została odznaczona medalem róży. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć powodzenia w realizacji kolejnych projektów.